Co oznacza być na czczo i dlaczego jest to ważne przy pobraniu krwi do badania? Być na czczo oznacza być bez jedzenia od wstania po nocnym śnie. W praktyce jest to przerwa w spożywaniu posiłków przez około dwanaście trzynaście godzin przed pobraniem krwi. Optymalnie w dniu poprzedzającym badanie ostatni posiłek powinien zostać spożyty około godziny osiemnastej. Dieta w dniu poprzedzającym badanie nie powinna odbiegać od normalnego sposobu odżywiania pacjenta. Należy natomiast unikać spożywania alkoholu. Badania nie należy wykonywać po nieprzespanej nocy lub forsownym wysiłku. Bezpośrednio przed pobraniem krwi należy unikać stresu i powstrzymać się od palenia papierosów. Wskazany jest także krótki odpoczynek. W okresie od wstania do momentu pobrania krwi dozwolone jest wypicie niewielkiej ilości, około pół szklanki wody lub herbaty niesłodzonej. Dlaczego zachowanie postu przed badaniem jest tak istotne? Okazuje się, że nawet niewielki posiłek wpływa na wyniki większości najczęściej wykonywanych badań diagnostycznych. Przykładowo, powoduje przyspieszenie opadu krwinek w odczynie Biernackiego, wpływa na wzrost leukocytozy i hematokrytu w badaniu morfologii krwi, wpływa na wyniki pomiaru cholesterolu i obraz lipidogramu, podnosi wyniki pomiarów glukozy. Lekarz zlecający badanie decyduje, czy w dniu badania lub w okresie poprzedzającym należy stosować leki. Personel pobierający krew powinien zostać poinformowany o zażywanych lekach i preparatach ziołowych. W przypadku niemowląt i małych dzieci przed pobraniem krwi dopuszczalne jest podanie lekkiego posiłku. Wyjątek stanowi oznaczenie stężenia glukozy. Odpowiednie przygotowanie do badań daje gwarancję uzyskania wyniku istotnego diagnostycznie i eliminuje stres, jaki doświadcza pacjent, nie zdający sobie sprawy, że nieprawidłowości jego badań wynikają jedynie z nieprzestrzegania zalecanego okresu postu przed badaniem.